Poniedziałek oficjalne rozpoczęcie roku szkolnego, a co za tym idzie koniec ponad dwumiesięcznego okresu wakacji. Niektórzy spędzili je w pracy, inni zaś w poszukiwaniu relaksu decydowali się opuszczać miasto, a nawet kraj. Jak natomiast wakacje mijały mieszkańcom Szczecina?
Pracy.
A czemu pan nigdzie nie wyjeżdżał? Nie było czasu, czy...
No, nie było czasu i pieniędzy.
Słonecznie, przyjemnie. W domu.
Pozytywnie. W pracy w sumie cały czas.
Jak widać, nie wszyscy spędzili wakacje w Szczecinie. Czy powodem jest tylko chęć zobaczenia czegoś nowego poza granicami miasta, czy też brak zajęć i możliwości zagospodarowania wolnego czasu? Tutaj opinie szczecinian także są podzielone.
Nie, ja czas spędzam tutaj na Jasnych Błoniach z rodziną. Spacerem, ewentualnie nad morze, wyjazd i to wszystko.
W ogóle jest ładne miasto przede wszystkim, czyste teraz i w ogóle dbają o to miasto w tej chwili. Także mi się bardzo podoba i myślę, że ludziom też okolicznym i w ogóle z przyjazdem.
Dziękuję bardzo.
Przede wszystkim jest bardzo drogo, też jak zwiedzanie, parkingi, wszystko jest drogie w Szczecinie. Lepiej czasami wyjechać za granicę niż nawet nad naszym morzem.
Nic nie zorganizowali poza klubami i juwenaliami. Tak, były juwenalia? No to nic się w sumie nie działo.
Pozostaje mieć nadzieję, że w przyszłym roku liczba pozytywnych opinii zwiększy się, a Szczecin jako miasto rozwijające się przyciągnie do siebie większą ilość turystów.